Wy zgarniecie ochłapy.
Szczerze, on chyba oślepił sam siebie.
No tak, raczej można tak flesza dać do tyłu. Można flesza dać do tyłu, że...
A nie idziesz tam? Ja tylko zostawię sobie.
No idę, idę, idę. Możemy się później kiedyś zamienić jeszcze odwrotnie.
Dzisiaj nie umrę. Ktoś jest przy wykrywaczu. Widzę cel na A.
Wszyscy?
Tam u mnie.
Zauważono cel.
A Reyna dostała. Czy nie poszli tam?
Tak, poszli.
Czysto elektryk.
Spike podłożony.
Uwaga tu!
Widzę cel na B.
Został jeden gracz.
Kurwa, pod oknem, pod oknem, uważaj.
Doskonale.
Ciężko, ciężko, kuźwa. On tutaj ten Filip w takich nieprzewidywanych miejscach on jest w tym joru.
Myślą, że mogą nam dorównać? Mylą.
Może bardziej spróbuję agresywnie zagrać coś.
Ostatni Yoru przy życiu
Chociaż
Właśnie ja
wygrywa.
trochę inną miejscówkę zmienię zawsze.
próbuję wyczekać, aż wejdą, co nie? Wejdą w mój wykrywacz.
U mnie, u mnie, u mnie, na logu, na logu. Chodź, od razu rotuj.
Został jeden wróg.
Znaczy to mógł być fake.
Został jeden gracz.
A nie, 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 jest na oknie jednak. Okno. Z okna będzie schodził na dół. Po lewej. Chociaż mógł też rotować. Nie wiem.
Spike podłożony.
No właśnie.
Przeszedł.
Uważaj, bo tu może czeka za tobą.
Wykrywacz nieaktywny.
Cicho, cicho, cicho. Idzie, idzie. Fake, fake, dobra. To chociaż. Dobra. Gdzieś tam, musi być tam, no. Gdzieś tam.
Bariera umieszczona.
Bez niespodzianek.
Idzie, idzie. Brawo!
Iselin, detektyw.
Pięknie. Brawo, Szymek.
Ult gotowy.
Brawo.
Do piachu z nimi!
Proszę, no.
Nie trafiłam.
Ostatnia runda połowy.
Aha.
Kupcie najlepszy sprzęt, zanim będzie za późno.
Ja myślałem, że teraz... Serio.
Zamieńmy się może, zamienimy. Idź na B.
Ej, weź sobie tego, weź sobie Vandala mojego.
Co? Nie, nie, teraz już za późno.
O,
Idź na B, już za późno, Szymek. Dobra, ja tam... Szkoda kombinować teraz.
Wabi.
zapikuję, co nie?
Przechodzę.
Mnie na razie cisza. Dobra, u mnie.
Kto następny? Fałszywy teleport.
Na ulcie wchodzi.
Został jeden wróg.
Jest gotowy.
Spike leży na A.
Uwaga tu!
Słyszę? Tepnął się. Na dół. Na sajcie jest.
Bo ja mu zrobić plecy.
Zostało 30 sekund.
Kurde.
Zaczęło się zrywać bohatera.
Nie spodziewałem się mnie tam i też temu się nie patrzył, ale
Brawo.
Co?
trochę znerwowo zagrałem, bo mogłem go łatwo zabić.
Zamiana stron.
Trzeba walczyć dalej.
Co teraz?
Nawet jeśli się jest ostatnim przy życiu.
Ej, chodźcie, mogę pokazać fajnego line-upu.
Ej, ale Szymek, nie teraz czas na jakieś line-upy, tak? My tu gramy, kuźwa, o życie, a ty mi tutaj z line-upami wyskakuje, <laughs> kuźwa.
Jak sobie dasz cel
Tutaj.
No tak.
w środek tego kabelka i potem masz tam w łazienkach tą pierwszą ścianę na górę.
Tutaj.
No dobra, to ze spokojem, bo tak nie chcę teraz iść.
I wtedy będziesz tutaj.
To tutaj rzucę, a pójdziemy łazienkami, okej?
Szukajcie słabego punktu.
Łazienki to takie, to nie lepiej ten?
Pora skakać.
Iść na B, bo tutaj jesteśmy łatwym celem.
No niekoniecznie.
Został jeden wróg.
Dobra. Idziemy, chodź, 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 plantuj, plantuj, plantuj!
Dobra, okej.
To moja planeta. Wynocha.
Dobiłem Kacpra. <laughs> Dożyłem, bo miałem mało naboi.
Zabijcie ich czymś fajnym.
On awczył czy nie?
Przynajmniej tyle możemy dla nich zrobić.
Co?
On awczył?
Nie, no wracał z tego, z sajta.
Kupiłem coś czy jako gramy?
Nie, no Vandala kupuję. Stać mnie. I tak następną, zobacz ile następną rundę będziesz już ci będzie stać.
To gdzie teraz idziemy?
Chodźmy na B.
Zaczyna się.
Kierujesz mnie.
Shift, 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 shift. Idź może tu, a ja idę longiem.
Czekaj, bombę wyrzucę.
Nie, nie,
Spike upuszczony.
no to ty kurwa, no czemu rzucasz tego spajka? Ja pierdzielę. Szymek, on to słyszał.
Mam spajka!
Rotujmy teraz, teraz rotujmy. Chodź, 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 chodź na A.
Ej, chyba słyszeli pewnie.
No słyszeli to bombę, no tak się nie robi.
Przechodzę. W ładunku.
To od lewej. Czekaj, zabiję.
Został jeden wróg.
Aha, dobra, od łazienek, łazienki.
Spike leży na A.
Na dół skoczył? Nie, tu chyba jest.
Został jeden wróg.
Jednego mniej.
I od łazienek był, od łazienek.
Zostało 30 sekund.
Prawo. Zraszuj go, on ma tego. Teraz. Brawo, pięknie. To było słychać, jak wiesz, przeładowywuje broń, nie?
Wiem, jak sobie radzić.
Też ci mówiłem, szybko, zraszuj go. Brawo.
Punkt meczowy.
Ich śmierć wymaga naszej uwagi.
Już mogłem ja to zakoczyć, bo mogę tego Filipa tam pokonać, ale...
To chodź może teraz zraszujemy na szybko B. Tak wiesz, rzucasz flesze i lecimy od razu.
No możemy, możemy.
Rzucę ten granat, ten wiesz, tą siatkę, tam na prosto.
<clears throat> Możemy.
Jeszcze dam ten pływacze.
Ale czemu? No, albo dobra, no bo mówię, że dobra, przepraszam. Mówię, że raszowanie, więc dobra, masz rację. Dobra, rzucam, uważaj. Flash, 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 uwaga. Wchodzimy.
Został jeden wróg.
Żegnam. Ult gotowy.
Podkładaj, podkładaj. Gramy bezpiecznie.
Spike podłożony.
Pora skakać.
Ej, ultują.
Nie wiem, czy u mnie coś nie było słychać.
Uwaga tu.
Został jeden gracz.
Aha. Balkon.
Gdzie w oknie?
A to.
Fałszywy teleport.
Kurde, dobra, pokonałem. Wiedział, że to może być.
Klacz!
Nie wiem dlaczego.
Ej, mogli pokoczać trochę. No.
Nie wiem dlaczego, ale
Ruszcie po moim ataku.
tam
Wtedy będą osłabieni.
Dobra, wiesz co? Robimy tak. Ja fejkuję A, a ty czekasz, przy B czekasz, nie wychylasz się i plantujesz, jak tutaj zrobię odpowiedni dużo szumu. Ok?
lepiej jak pójdziemy razem po prostu.
Nie. Spróbujemy to. Po prostu rozegrasz taktycznie.
Albo patrz tak.
Nie. Ja fejkuję, ty czekasz, aż przejdą na A wszyscy i wtedy działamy.
Tylko nie padnijcie. To następny skakać.
A tu jest Filipon. Więc to może idź już, idź na ten B, bo tu jest Filip, więc tam tylko będzie Kacper.
O, widziałem go.
Został jeden wróg.
Dobra, u mnie jest Filip. Podkładaj, masz dużo czasu, on jest u mnie. U mnie coś, TPK, ale on sfejkował tego TPK.
Portal zamknięty.
Słyszę go? Od wozu.
Pięknie. Pięknie, Szymon, jest 5-3.
Atakujący wygrywają.
Ładnie.
Brawo.
A co?
Ale był wyrównany mecz, kurde, był wyrównany.
Tak, coś tam. O, ładnie.
Ładnie, ładnie. 5-3. 5-3. <laughs> Ale dwa jorów się spotkali.